Cześć, my dzisiaj świętujemy Wigilię w galerii Kawaii w Elektrowni Powiśle. Będzie bardzo dużo gwiazd, więc oglądajcie. Zapraszam na odcinek. Dlaczego jesteś gwiazdą w Polsce?
Słuchaj, ja nie wiem, czy ja jestem gwiazdą, ja jestem aktorką.
Ja wiem. Ja byłem na filmie. Słuchajcie, ja jeszcze nie byłem wtedy w telewizji w ogóle. Po prostu przyszedłem do kina na film Furioza. I ty tam zakochałaś mnie w siebie.
No to bardzo ci dziękuję.
Co się stało w twoim życiu aktorskim, że ty się obudziłaś i zrozumiałaś, że jesteś teraz znaną aktorką, która to była...
Nie, ja jeszcze się tak nie obudziłam.
No co ty, ja cię znam.
No ty mnie znasz, ale ja nie mam w ogóle takiego poczucia.
Zanim ty zostałaś aktorką, może pracowałaś w jakichś zwykłych zawodach?
Nie, nie.
Tylko aktorka.
Tylko <laughs> aktorka.
No wiesz, no to jest takie życie, nie? No może chciałaś spróbować siebie w jakichś innych zawodach?
Wiesz co? Nie. Nie, nie.
Nie? Aż tak lubisz swoją pracę.
Kocham.
A jak byłaś małą dziewczynką, to w co lubiłaś się bawić?
Bawiłam się w śpiewanie, występy, w fryzjera, w make-upistkę, bawiłam się w pocztę.
Ta gra w pocztę, jak to wyglądało?
To miałam taki cały jakby zestaw takich rzeczy, które są na poczcie, jakieś takie pieczonki do wypełniania, takie różne blankiety i tak ta poczta wyglądała. Jak to się stało, że jakby się przeprowadziłeś z Ukrainy?
Mieszkam tutaj już 7 lat w Warszawie.
Tak.
Mieszkałem w Bułgarii i w Rumunii. Wyjechałem z kraju, w którym się urodziłem, jak miałem 18 lat.
Na studia pojechałeś, czy po prostu zwiedzać świat?
Nie. Nie, wyjechałem, bo mi nie pasował klimat tego kraju.
I dlaczego Polska na koniec? Ale nie wiadomo, czy to jest na koniec, czy to jest jeszcze jakiś...
Czy miałem się wyprowadzać? Nie, to już jest koniec.
To jest koniec? Tak ci się podoba tu?
<laughs> No już się nauczyłem języka, już jakby...
I fajnie tu mamy, co?
To jest bardzo fajnie, naprawdę.
U nas jest najlepiej. <laughs>
No widzisz, dlatego powiedziałem, że to jest koniec już moich podróży.
Myślę, że to jest bardzo dobry wybór.
Give me beer, I give it to someone special. Jestem Willy.
Cześć Paulina, bardzo mi miło.
Paulina, bardzo miło. Dlaczego jesteś gwiazdą w Polsce?
Ale ja nie jestem gwiazdą.
Mój operator powiedział tak, jak z nią nie pogadasz, to program jest zły.
Boże, bardzo mi miło, ale słuchaj, w ogóle Willi, ponieważ jesteś z Ukrainy, proszę Państwa, zacznę od tego, że musimy wspierać takich młodych ludzi jak Willi. Dlatego, że oni są kwintesencją naszego życia.
Komu mamy pomagać, jak nie młodym ludziom, którzy później będą pomagać nam? <laughs> Natomiast nie, ja się w ogóle nie czuję gwiazdą. Wiesz, ja jestem socjolożką, mam doktorat z kobiet, od 27 lat pracuję na rzecz kobiet, prowadzę szkolenia, warsztaty, mentoring. Teraz ze względu też na swoje życie pomagam kobietom wychodzenie z kryzysu i mam szkolenia dotyczące w ogóle wychodzenia z kryzysu.
Jak ty do telewizji trafiłaś?
Och, to jest długa historia. Miałam 19 lat. Miałam taką cudowną szansę, że Małgosia Potocka, która była wtedy z Grzegorzem Ciechowskim, zaprosili mnie do takiego konkursu debiutów, bo byłam w agencji modelek i wtedy debiutowałam razem z Krzysztofem Ibiszem podczas 30. jubileuszowego festiwalu w Sopocie. I potem powiedziano mi na tym festiwalu, że jest taki konkurs na prezenterów telewizji polskiej i czy bym chciała wziąć udział. I byłam najmłodszą prezenterką w telewizji, miałam 19 lat. <laughs> I mówiłam tak, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie.
O, wow!
Za chwilę obejrzymy o godzinie 20 film kryminalny Kojak. <laughs> Wiesz, tak, taką byłam prezenterką i miałam ogromny zaszczyt i to sobie Willi bardzo cenię, pracować z wielkimi tuzami polskiej telewizji. Z panią Bogumiłą Wander, która nie żyje, z panią Krystyną Loską, której kłaniam się bardzo nisko, z panią Edytą Wojczak, której kłaniam się bardzo nisko, z nieżyjącym już panem Janem Suzinem, z panią Bożeną Walter, którą też się kłaniam. To tuzy, to są wielkie postaci i mogłam uczyć się naprawdę od najlepszych. Jestem wielką szczęściarą.
A jestem bardzo dumny, że teraz stoisz ze mną i rozmawiasz i mi nie odmówiłaś.
Boże, jak go nie kochać.
To ja bym chciał dodać do swojej skarbonki polskich dowcipów od gwiazd jakiś twój ulubiony dowcip albo żart.
O matko! Zajączek przychodzi do baru, zamówił sobie kawę i ciasteczko. No i tak mu się zachciało siku i mówi, dobra, no zostawię. Poszedł do toalety, wraca, nie ma ciasteczka. I tak się zając zdenerwował, mówi, kto zjadł moje ciastko? A niedźwiedź, ja. A nic, nic, mogłeś popić kawką.
Ty pamiętasz nasze pierwsze spotkanie?
Tak.
Słuchajcie, przyszedłem bez zaproszenia <laughs> do Karoliny po prostu na otwarcie galerii mówię, ja będę nagrywał.
Tak, ale było flow.
Szok! Ale było flow. I teraz już Karolina mnie zaprosiła i za ci bardzo dziękuję.
I ja ci dziękuję.
Co tutaj Tomek dzisiaj zrobił, to jest bardzo ciekawe.
Zaczynamy od Tomka, dobra, event dla piesków, zaczynamy od Tomka.
Tak.
Słuchaj, Tomek mnie przede wszystkim bardzo wspiera, jeśli chodzi o różne eventy, o moje szalone inicjatywy. Tym razem była to właśnie Wigilia Kobiet, która była zbiórką na psierociniec, czyli na podopiecznych hospicjum dla psiaków. I ja się bardzo zarzekałam, że my wszystko same dziewczyny zrobimy, dobrałam sobie organizatorki. Natomiast no jak to wychodzi w praktyce,
Okazuje się, że musiał jej zrobić ściankę. To jest wszystko, co jest za nami, projekt Tomka. I dywan, na którym stoimy, gdzie sam sprayem tutaj robił łapki dla psów. I jakieś techniczne rzeczy, o których kobiety zazwyczaj nie myślą, bo nie mają do tego głowy, także naprawdę jego wsparcie jest nieocenione tutaj.
Czy pamiętasz swoją pierwszą miłość?
Tak, pamiętam, pamiętam.
Opowiadaj.
Wiesz co, to była dużo starsza miłość. Ja zawsze gdzieś tam miałam słabość do starszych facetów i to się nie zmieniło do dzisiaj. Była to taka, no, troszkę zakazana miłość, bo ja byłam wtedy niepełnoletnia, on był dużo starszy. No fajnie to wspominałam, bo też mogłam dużo się nauczyć od takiej starszej osoby, która była swego czasu moim takim może mentorem. Natomiast na tamten czas to nie miało racji bytu. Po kilku latach się skończyło, ale wspomnienia fajne zostały.
Czy miałaś jakąś taką bardzo dziwną randkę w swoim życiu z kimś?
Wiesz co, no miałam kilka takich randek, że już wiesz, pierwsze dwa zdania i mówię what the fuck, nie? Co tutaj, wiesz, co tutaj w ogóle wymyślić, że muszę spadać? No nie wymyślę, że dom mi się pali, ale no było parę takich sytuacji. Ja kiedyś to byłam taka trochę bardziej bezwzględna do facetów, że wiesz, coś mi się nie podoba, dobra, sayonara i jakoś to tak się, wiesz, bez sentymentów kończyło.
Powiedz mi, jak ci idzie z galerią?
Bardzo fajnie, wiesz, ja przede wszystkim to bardzo kocham, więc to jest moja praca, ale też moja pasja. Różnie bywa, jeśli chodzi o tą stronę finansową, bo wiadomo, że prowadzenie galerii to jest też duże nakłady finansowe, więc to fajnie wygląda z zewnątrz, że wiesz, obrazy za tysiące i tak dalej, ale to też są duże nakłady, więc finansowo różnie, natomiast pasja jest zawsze, jest nieustannie i poznaję dużo fajnych ludzi. Dzięki temu też robię takie rzeczy jak dzisiaj. I myślę, żeby troszeczkę tą galerię rozszerzyć o właśnie taką agencję eventową, żeby robić fajne przedsięwzięcia i takie szczytne cele.
Zapraszać trzeba zawsze tego, kto pierwszy wprowadził się bez zaproszenia i został z tobą.
O właśnie, czyli jesteś z nami, rozumiem, na każdym evencie już teraz.
Rozumiem, że to jest twój hotel.
Tak, mój hotel. Ania Szubierajska.
A ja jestem Willy.
Jestem właścicielem tego hotelu.
Ile kosztuje tam jedna noc?
Tajemnica hotelowa, musisz przyjechać i wtedy będzie wiadomo.
Jak ja przyjadę, to ja chcę już charytatywnie tam spać.
O, to coś za coś.
Ty podobno jesteś gwiazdą w Polsce.
Tak, żona Warszawy.
Co to znaczy żona Warszawy?
Normalna kobieta biznesu, interesu, która żyje w tym pięknym mieście, jakim jest Warszawa.
Czy to jeszcze trwa?
Nie, już nie trwa, ale będzie nowy sezon tego programu.
Będziesz tam?
Zobaczymy.
A dlaczego zgłosiłaś się w ogóle do programu?
Do mnie przyszła telewizja, mnie poprosili Polsat, abym wystąpiła.
Długo prosili?
No długo, bo bardzo się wstydzę.
A, taka wstydliwa jesteś gwiazda.
No taka wstydliwa. Hotel prowadzimy 10 lat. I właśnie teraz w tym roku oddajemy nową część hotelu. 600 metrów spa, baseny zewnętrzne, wewnętrzne, marina na 150 łodzi. Zapraszamy do mazurskiego raju.
Kochani, no to Marta Krupa to jest super gwiazda polskiego show biznesu. To nie ma co sprawdzać nawet.
Czasami tak, o, wiesz, noskiem.
O Jezu, ja mam podkład.
Przepraszam. <laughs> Okej, już nie dotykam twojego nosa.
Mikołaj, weź telefon. Niewolnictwo.
O, ale fajnie masz. Oh, look who's the daddy?
No, dziękuję ci bardzo. Dzisiaj jest charytatywna wigilia. Jakie jest twoje ulubione danie na Wigilię?
Uwielbiam pierogi, ruskie pierogi albo z grzybami. O nie, <laughs> o nie! Pierogi z grzybami, okej? Najlepsze są. Niam, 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 niam.
Ja ciebie zaprosiłem niedawno na randkę. Ty się zgodziłaś.
A, no tak, tak.
Gdzie idziemy?
Gdzie chcesz.
A ja wybieram.
No, ty możesz wybierać, gdzie chcesz iść.
A kto płaci?
Ja mogę zapłacić. Nie ma problemu z tym, no.
Boże, jakie te gwiazdy super w Polsce. Wszyscy płacą za randki moje z nimi.
No, ja bym uwielbiała mieć randkę z tobą, bo byśmy się śmieli cały czas, naprawdę.
<laughs> Powiedz mi, Marto, czy ty pamiętasz swoją pierwszą miłość?
Tak, pamiętam.
Kto to był?
To był taki chłopak, taki skromny chłopak, co chodziłam do szkoły z nim. Wiadomo, że to nie było takie nic poważnego, ale to była moja pierwsza miłość, tak.
A dlaczego w nim się zauroczyłaś? Co ci się spodobało?
Mi się nie tak podobał na początku. Jego serce mi się spodobało, wiesz?
Jaka była twoja najdziwniejsza randka w twoim życiu?
Miałam taką randkę, co chłopak mi powiedział, że jest criminal, okej? Criminal. <laughs>
O Boże!
Tak, i to była jedna randka, co ja naprawdę byłam przestraszona trochę, bo to było po moim rozwodzie, to ja tak naprawdę zaczęłam wszystko od nowa i zaczęłam chodzić na randki. So, jak to się mówi po polsku? Criminal?
Kryminał?
Kryminał.
Mikołaj, pomagaj.
<laughs> Mikołaj, pomagaj.
Kryminał.
Kryminał.
Właśnie chciałam ci powiedzieć, że pamiętam cię bardzo dobrze.
Tak?
Stylowa jeszcze lepsza niż ostatnim razem.
O, dziękuję ci bardzo. A ty skromnie, ale drogo. Jak ty tak potrafisz?
Co zrobić? Lata praktyki.
Ja, słuchaj, chcę jeszcze bardziej ciebie poznać dzisiaj. Dzisiaj jako dziewczynę bardziej.
Tak.
Czy ty pamiętasz swoją pierwszą miłość?
Pamiętam bardzo dobrze. Miałam 3 lata, byłam w przedszkolu, trzymaliśmy się za rękę, powiedziałam rodzicom, że go kocham i będzie moim mężem.
A jak miał na imię?
Tomasz.
O Jezu, a za co w nim się tak zauroczyłaś?
Już teraz nie pamiętam, ale chyba dobrze nam się tańczyło razem.
A jak często chodziłaś na randki? Przed mężem jeszcze pewnie.
Ja miałam 3 mężów, więc to już pokazuje, że jestem osobą, która idzie za odruchem serca, więc często.
A.
Ale miałam szczęście do mężczyzn w życiu, więc...
No, ty jesteś tak piękna, że ja bym się zdziwił, gdyby było nie tak.
O, jest wiele pięknych kobiet, które nie mają tego szczęścia. Naprawdę piękno niestety nie jest gwarancją fajnego życia uczuciowego. W uczuciach, w emocjach, w miłości najważniejsze jest to, co czujesz w sercu, a nie to, o czym kombinujesz.
Jezu, Mikołaj, już galeria się zamyka, a ty jeszcze mnie nagrywasz? Koniec z tym wszystkim. Zapraszam was na następny odcinek za tydzień. Pa, pa!